Witam w kolejnym odcinku i jak widać dziś będziemy sobie prezentować zestaw o numerze 7914, czyli Battle Pack z Mandalorianami. Sam zestaw był naprawdę dla mnie kiedyś niesamowicie ładny i nadal jest. Widzę w nim tylko kilka minusów, natomiast minifigurki nadal robią na mnie mega dobre wrażenie. Jeżeli chodzi jednakże o omawianie samego zestawu, to zaczniemy sobie od Speedera. Sam Speeder był utrzymany w barwach niebieskich oraz szarych. No jak widać, sama konstrukcja była mniejsza od tego dzisiejszych, w porównaniu do tego dzisiejszego Speedera z nowego Battle Packu. Natomiast co jest ważne, jak widać, miał na dole przezroczysty klocek. On był rzeczywiście w zestawie, dzięki czemu można było udawać, że sam Speeder się nosi. No i tak wygląda, jak widać, sama minifigurka włożonego Mandaloriana z tego zestawu na miejsce pasażera. Jak widać, drugą konstrukcją jest działko. I o ile samo działko jest ładnie wykonane, tym bardziej to fajnie, że zrobili jakąś taką mini konstrukcję z tych, jako taką to działo wpięte. Natomiast minusem jest z pewnością jedna rzecz, że samo działko już się pojawiło kiedyś w zestawie o numerze 7655 w takim battle packu z poklonami i zostało tylko lekko zmienione w porównaniu do tego. Nie tam zmieniono chociaż właśnie to działko, czy nie zwykły blaster, tylko właśnie jak taka mini konstrukcja, no i trochę przód i boki. Jednakże jest to dla mnie jak najbardziej na minus, no bo jednakże jest to coś powtórzonego, mocno, bardzo podobnego. W odróżnieniu do Speedera, Speeder się mocno różni. No i jak widać, tak wygląda sama minifigurka. Nie można trzymać działka, ale i tak fajnie to wygląda na tym miejscu. Natomiast same minifigurki, jak widać, wyglądają bardzo ładnie. Nadruki z przodu, które ukazują pancerz, naprawdę ładnie wyglądają i jak dla mnie dzisiaj nadal dobrze się trzymają. Tak samo jeżeli chodzi o nadruki na hełmie. Jetpack to już był sama część wymyślona wcześniej dla klonów, którzy w jednym zestawie mieli właśnie ten jetpack. Natomiast jak widać, sama główka była w ten sposób nadrukowana, trochę przypominała Pre Vizsli głowę nadrukowaną, natomiast się różniła i to sporo, jak widać. Od tyłu, jak widać, na ciele nie było żadnych nadruków, zresztą tak samo jak na nóżkach, co można było zauważyć. Ciekawe jest z pewnością uzbrojenie samych minifigurek. Zaczynamy od pierwszej. Miała ona długi blaster, bardzo fajna broń, nadal ją bardzo lubię dzisiaj.
Druga to, jak widać, ma takie dwa małe blastery, wymyślone specjalnie dla tej akurat fali Battle Packów. Typowy, krótki blaster, ale nadal go oczywiście bardzo lubię i bardzo fajna, mała, aż nie taka wcale mała, konstrukcja takiego porządnego, dużego blastera na nóżkach dwóch. Jeżeli chodzi o sam zestaw, bardzo go lubię. Dzisiaj minifigurki nadal bardzo lubię, pomimo braku nadruków chociażby z tyłu, których co prawda i tak nie widać, bo mają jetpacki, a także na nóżkach nadal bardzo te minifigurki lubię. Sama Speeder bardzo fajny, natomiast działko jak najbardziej na minus trochę idzie, no bo no niestety było to bardzo podobne do zestawu, jak wcześniej wspomniałem, tego starszego. Uzbrojenie minifigurek różnorodne, bardzo fajnie, przynajmniej to się różniło w samych Mandalorianach. Obiecywałem wam, że porównam jego do zestawu tego nowszego, lecz osobiście stwierdzam, jeżeli chodzi o ocenę, nie można tych dwóch zestawów porównywać. Tutaj, jak widać, to był w ogóle inny klan. To był jeden klan Previously, gdzie po prostu wszyscy wyglądają jednakowo, natomiast w tym nowym wyglądają oni różnie. Dobrze, to tyle w odcinku, jednakże tym. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie, no i cześć.